O, paparazzi! Stryknijcie jeszcze z tej strony. <laughs>
Wiewiórki miały wszystko,
I czego więcej chcieć? Czterech mega luźnych gości, relaksik.
ale niedługo ich życie
Samanto, to moi chłopcy.
Cześć! Każda twoja dziewczyna jest naszą dziewczyną. O, to bynajmniej nie miało tak zabrzmieć.
obierze nowy kierunek.
To jest mój syn Miles.
Żółwik! Au!
Nie masz żalu, he?
Chcę zacząć nowy rozdział w moim życiu. Zabieram ją do Miami.
Jedziemy do Miami! Teodorze, pakuj nasze kąpielówki!
Nie ma pakowania, ja jadę do Miami.
Nowa praca, nowy dom, nowa rodzina.
Ale ja nie chcę wracać do lasu. A ja nie życzę sobie żadnych związków z tym kolesiem. Dobry jest.
W przyszłym roku
Musimy się dostać do Miami i zapobiec oświadczynom. Mam już pewien plan.
Ach, cztery słowa, które budzą przerażenie.
zrobią co w ich mocy, żeby utrzymać rodzinę w całości.
Ej, ej, co to jest?
Nie ruszać się! Ochrona lotu.
Kto zadziera z jednym z nas, zadziera ze wszystkimi.
Jestem z policji podniebnej!
W punkcik.
Czas na operację Szybcy i Włochaci. Ale jazda!
Alvin?
Spójrz na tę buźkę!
Alvin!
Buja!
Alvin!
Słyszeliście coś? Nie.
Alvin i Wiewiórki. Wielka wyprawa.
Za spokojny wieczór.
Tak, zdrówko.
I like big butts and I cannot lie. You other brothers can't deny. When a girl walks in with an itty bitty waist and a round thing in your...
O, i po zabawie.
Wielka wyprawa już w 2016.